Cześć, witajcie, jestem Grzesiek, a wy jesteście na moim kanale LAZUR CAMPERvan. I słuchajcie, nie zapominajmy o konkursie na fotel kierowcy. Na 1000 subskrypcji będzie rozlosowany fotel. Mam dzisiaj informację odnośnie wagi mojego samochodu. W tej konfiguracji, jakiej jest, czyli mamy troszeczkę napojów w lodówce. Dodatkowo mamy pełny zbiornik wody, pełny bak paliwa i w tym momencie auto waży 3 tony 160 kg, czyli zmieściliśmy się grubo poniżej 3,5 tony, co było najważniejsze dla mnie, więc jeżeli odpuścimy zbiornik, no to będzie 3 tony 90. Wiadomo, jeszcze mamy troszkę wody w zbiorniku szarym i w zbiorniku tym od toalety, więc no tutaj też wiadomo, jakieś tam drobne mogą być korekty, ale w każdym razie 3 tony 160 kg tak na dzień dzisiejszy auto waży, czyli mamy te 340 kg ładowności. Jeżeli odliczymy właśnie wodę i to, co tam mamy, uważam, że to jest niezły wynik. Od ostatniego ważenia zwiększył się akumulator, bo założyłem ten LiFePO 4 300 Ah, on sam waży 34 kg. Dodatkowo jeszcze mamy dołożone właśnie zbiorniki na szarą i na toaletową wodę, więc no i oczywiście lodówka jest zapełniona trunkami różnego kalibru, <laughs> więc jakby nie było, ja uważam, że jako sam budowa sama właśnie w sobie jestem w 100% zadowolony z tej wagi. 3 tony 160 minus, tak jak powiedziałem, woda, to będzie 3 tony 90. No i tam różne rzeczy. Wiadomo, dwie osoby, bo my raczej będziemy podróżować we dwoje, chyba że sporadycznie ktoś ekstra. Dwie osoby, my jesteśmy takiej postury mniej więcej jak ja, więc około 80 kg. Plus jakieś tam ciuchy, plus jedzenie, plus jakieś tam szpargały. Na pewno będziemy jeździli pod 3,5 tony, ale nie sądzę, żebyśmy przekroczyli 3,5 tony masy całkowitej, więc jestem z tego wyniku bardzo, ale to bardzo zadowolony. I słuchajcie, no auto, tak jak powiedziałem, w środku skończone na 99%. Są jakieś takie drobne elementy, które zostawiłem sobie na to, żeby robić je w trakcie już jak będziemy jeździli, bo chcę tym samochodem wyjechać. Następną rzeczą jest to, że fotele będą jeszcze oddane do tapicerowania, ale to już na miejscu w Anglii, dlatego że mojego kuzyna kolega Mojego kuzyna kolega ma zakład tapicerski, więc tutaj też mam nadzieję, że dogadamy się konkretnie co do ceny. Tapicerka chciałem zrobić szaro-czarno-zieloną alkantarę, żeby to nie były skóry, ale właśnie ta alkantara może i może welur albo coś takiego w ten sposób, żeby po prostu było to pięknie wyglądało, a zarazem żeby tyłek do tego się nie przyklejał w gorące dni. No i chciałbym zostawić ten właśnie taki vibe tego samochodu, że no, zrobiłem go biało-szaro-czarnego, więc biało-szaro-czarny musi zostać. Z dodatkowymi takimi, jak tam w sypialni jest lekki akcent takiego zielonego i myślę, że właśnie z tym kolorem zielonym pokombinujemy tutaj wewnątrz też z tapicerką. Dlaczego tapiceruję? Te fotele są bardzo ładne, w bardzo ładnym stanie, ale chciałbym, żeby przód i tył się w ogóle od siebie nie różnił, więc wytapicerujemy je w tym samym materiale, żeby po prostu ten sam taki jakby design będzie, ten sam materiał, żeby to grało ładnie, było wspólnie, spójnie i żeby to po prostu dopełniało tego efektu wow, jeżeli ktoś wchodzi do samochodu, żeby widać było, że ktoś naprawdę tutaj spędził trochę czasu nad tym, żeby się zastanowić, jak to auto ma wyglądać. Odnośnie planów na najbliższy czas, auto wędruje do mechanika. Zostanie u mechanika przez prawdopodobnie 2 do 3 tygodni, może zejdzie dłużej, ale chciałbym, żeby auto od mechanika wyszło w stanie stuprocentowej sprawności, czyli oprócz standardowego serwisu zrobimy wszystkie mankamenty, które gdzieś stukają, pukają, wszystko sprawdzimy. Tak jak, nie wiem, czy mówiłem wcześniej, ale słyszę, że coś mi w napędzie stuka, to znaczy gdzieś tutaj wydaje mi się, albo to jest poduszka pod skrzynią biegów, albo może przeguby, nie wiem, nie jestem mechanikiem. Wolałbym, żeby to było sprawdzone właśnie na trzepakach, podniesione auto na podnośniku i żeby było to wszystko sprawdzone w 100% i gotowe do jazdy. Druga rzecz jest taka, że autko będzie jeszcze, mam do zmienienia jeszcze przewody od ręcznego, te linki, więc to też zmienimy, żeby ręczny był bardzo solidny, żeby porządnie trzymał. Następną rzeczą jest to, że przejrzymy samochód całkowicie w 100%, żebym nie miał, wiadomo, to jest tylko auto, ale żebym nie miał z tyłu głowy coś, a coś tam stuka czy cokolwiek, ma być auto sprawne, więc przejrzymy autko doszczętnie, do ostatniej śrubki. Oczywiście zrobimy nowy przegląd, chociaż jeszcze mam grubo ponad pół roku, ale nie wiem, kiedy wrócimy, jeżeli zabiorę samochód, nie wiem, kiedy wrócimy do Polski. W tym momencie, dosłownie chyba dzisiaj albo jutro, Dzisiaj albo jutro jedzie auto do mechanika, tam przejdzie, tak jak mówiłem, cały przegląd, wszystko. Muszą sprawdzić, co stuka, co puka, wszystko przejrzą. Zobaczą też do odmy, zobaczą też do intercoolera, czy tam nie ma za bardzo oleju. Jeżeli jest olej, to będę wymieniał turbo, czy jest dobre, czy nie. Nieważne, wymienię turbo albo nie sądzę, żebym dawał do regeneracji, ale no zobaczymy, to się przekonamy później. W każdym razie to zdeterminuje, czy w intercoolerze i w rurach od intercoolera jest olej. Jeżeli jest go dużo i tak dalej, to będziemy wymieniać intercooler na nowy, bo nie będę tego przepłukiwał. Jeżeli ktoś będzie miał ochotę kupić, to proszę bardzo. W każdym razie założę nowy intercooler, do tego nowe turbo. Przejrzymy jeszcze wszystko dokładnie dookoła. Zbieżność, niezbieżność, wszyściuteńko i dopiero wtedy wyjeżdżamy. Shakedown cruise, <laughs> czyli taki, żeby się wszystko, powiedzmy, przejechać, sprawdzić, to pierwsze będziemy jechać do Anglii. Później chciałbym, żebyśmy objeździli Szkocję, tam NC500, Szkocja, NC500 dookoła. Później może pojedziemy trochę na Kornwalię. W każdym razie po tym momencie będziemy się zastanawiać, co dalej. Też Walię byśmy sobie zjeździli całą, bo to nie jest daleko. W każdym razie to zawsze możemy zapakować się na weekend i pojechać na taki dłuższy weekend, 4 dni czy cokolwiek. Później na pewno będę chciał przekonać moją żonę, żebyśmy pojechali do Hiszpanii czy Portugalii. Zjeździmy sobie trochę Hiszpanię, może trochę Portugalię. Plan dalszy to będzie Grecja i Turcja. Zjeździć chciałbym Grecję, Turcję, zobaczyć co i jak. Później do Polski jeszcze raz całe wszystko skontrolować, wszyściuteńko sprawdzić, czy wszystko jest ok. Później na 100% Włochy, powrót do Polski, sprawdzenie wszystko w samochodzie i później moim takim marzeniem, które bym bardzo chciał zrobić, jeszcze póki mamy na to siły, to jest wysłać kampera do Kanady albo do Ameryki, zobaczymy gdzie, i zjeździć Kanadę, Amerykę, wiadomo, po 6 miesięcy prawdopodobnie, więc teraz będzie mocna, mocna orientacja na pracę, jeszcze raz pracę, żeby jak najwięcej pieniążków odłożyć w te dni, które nie będziemy jeździć kamperem. No i później, jeżeli nam się uda, jeżeli wszystko będzie dogadane, przede wszystkim jeżeli się zdecydujemy, jeżeli moja żona też będzie chciała, to To w tym momencie byśmy wysłali kampera. Mam nadzieję, że zmieści się do kontenera. Widziałem, jak to, że gdzieś tam, zobaczcie, tutaj gdzieś mam, jak wsadzali samochód do kontenera, więc mam nadzieję, że się uda to zrobić. Jeżeli nawet będę musiał zdemontować będę musiał, jak on się nazywa, klimatyzację, to klimatyzacja jest to szybki demontaż i można spokojnie ją zdemontować. Po prostu zakryję tą dziurę wtedy jakąś folią, wtedy obniżymy kampera o te 18 cm, ale myślę, że wejdzie do kontenera, bo wiadomo, w kontenerze jest łatwiej, jest taniej wysyłka w kontenerze, Roro jest droższe, ale co by nie było, pierwsze skupiamy się tutaj na Europie, żeby wytrząść ten samochód, żeby sprawdzić, co jest. Później, jeżeli dojdzie do skutku ta wycieczka do Kanady czy do Stanów, to wiadomo, bagażnik pełen części tego, co jest typowe dla tego samochodu, to nie będę brał, dlatego że wiadomo, że Dodge ProMaster to jest to samo, ale takie rzeczy jak do silnika filtry, oleje, paski, znaczy oleje nie, ale filtry, paski i tak dalej, to raczej zabiorę. Później wszystkie jakieś takie specyficzne rzeczy, które mogą się popsuć, a które może będą ciężkie do dostania, też zapakujemy do bagażnika, żeby nie było. I byśmy wtedy wysłali w ten sposób samochód i objeździli tam właśnie Stany, a później może Kanadę. Oczywiście wtedy byśmy zostawili na przykład na dłuższy okres u mojego kuzyna samochód, czy mojej kuzynki, czy to w Kanadzie, czy to w Ameryce. No i później byśmy dojechali sobie jeszcze raz później samolotem i znowu pojeździli sobie po Kanadzie, żeby po prostu, czy po Ameryce, żeby zostawić sobie to na dłuższy okres taki właśnie pobytu. Ale to jest takie moje marzenie, wiadomo, nie musi to być czyjeś, to jest moje prywatne marzenie, to jest taki dream come true, to jest takie dosłownie marzenie, które jakby się zrealizowało, to jest po prostu coś na liście rzeczy do zrobienia przed śmiercią, ale tak, zdecydowanie, to jest moje marzenie i to bym chciał zrobić, dlatego że sprawdzałem jeszcze przed COVID-em, ceny wynajmów kamperów nie były takie złe. Nawet ten z Indie Campers, czy tam z Dream Cana Dream, było to dość takie sensowne, żeby tam polecieć i wynająć tam samochód, ale z drugiej strony teraz nie wiem, dlaczego tak się stało, może przez VPN, jeżeli się będzie sprawdzało ceny, to może będzie inaczej, ale w tym momencie ceny są zaporowe, takiego kampera jak my byśmy chcieli wynająć tam, więc Przypuszczam, że mimo tej całej papierologii i tak dalej, wychodzi dużo taniej wynająć, po prostu przewieźć swój kamper, objeździć tam ubezpieczenia i tak dalej. Jest to dużo wychodzi taniej po prostu, tak to zostawię. Jeżeli coś się zmieni, to Was zupdate'uję i zobaczymy ceny, jakie są.
Cześć, dzień dobry właśnie. I dogrywam do tego, gdzie zgubiłem. Zgubiłem gdzieś, to znaczy zgubiłem, nie wiem, czy czasem nie siadła mi karta pamięci, dlatego że znikły mi nagrania, które były właśnie z wagi. Z tego drugiego ważenia, gdzie tam napisałem 2 tony 860, więc tak, moje auto zważone drugi raz. Oczywiście wyciągnąłem z auta wszystkie zbędne rzeczy, czyli dwie skrzynie narzędziowe, te elektronarzędzia, jakieś tam drobne rzeczy z bagażnika, wypuściłem wodę, wypuściłem właśnie tą wodę szarą, wypuściłem wodę czystą, nie do końca, ale wypuściłem znaczną ilość tej wody, na przykład czystej. Zostawiłem tam powiedzmy może z 10-15 litrów, żeby tylko było zalany ten czerpnia tej wody. Wypuściłem wodę ze zbiornika na szarą wodę. Wypuściłem też ze zbiornika na czarną. Tam nie było żadnych ścieków, to była tylko czysta woda, dlatego że sprawdzałem szczelność tego układu. No i za tym drugim razem, jak już pojechałem właśnie na wagę, już nie miałem pełnego zbiornika paliwa, tylko był ten zbiornik tak troszkę więcej niż w połowie. Powiedzmy, że w połowie zbiornika była ten zbiornik na wodę. Więc oczywiście odejmując to, no i też ja wysiadłem z samochodu do wagi, czyli 78 kg jeszcze mojej wagi zostało odjęte i wyszło właśnie 2 tony 860 kg. W tej opcji takiej właśnie jak po drugim ważeniu. Czego się spodziewam? No spodziewam się tego, że jeżeli będziemy mieć po prostu auto zapakowane, tak, myślę, że tak, jeżeli auto będzie zapakowane już do wyjazdu, czyli nasze ciuchy, jakieś tam rzeczy do lodówki i tak dalej, jakieś te rzeczy do lodówki i tak dalej, no to wiadomo, że z powrotem się zbliżymy do tej wagi 3 tony 160. A no i jeszcze co jeszcze wyciągnąłem z bagażnika? Oczywiście wyciągnąłem z bagażnika drugie koło zapasowe, dlatego że jedno koło zapasowe, jak widzieliście tam na którymś filmiku, to zobaczcie tutaj ze zdjęcia, tam jak widzieliście na którymś filmiku wziąłem i Po prostu ściągłem to, co było stare, bo tam nie było powietrza. Było takie zjeżdżone to koło. A druga rzecz, było mocno zardzewiała, felga była zardzewiała, więc to koło, które miałem na zapasie, było akurat w bagażniku przy tej pierwszej wadze, dlatego że już to drugie koło, które odświeżyłem, to co było na przedniej osi, to koło właśnie co było na przedniej osi, ono po prostu odmalowane, zabezpieczone, wylądowało pod samochodem, a to miałem w bagażniku i zapomniałem tego wyciągnąć po prostu. Więc tak, wyciągnąłem to koło, wyciągnąłem napoje z lodówki, żeby jak najlżej po prostu była ta waga. No i właśnie wyszło 2 tony 860, co uważam za ogromny sukces. Taki wynik to po prostu szczerze nie spodziewałem się, że będzie aż tak, powiedzmy, mało delikatna ta waga 2,860, czyli w tym momencie mamy do zagospodarowania, do dyspozycji prawie, no powiedzmy, że jeżeli dotankuję tą wodę i tak dalej, chociaż nie sądzę, żebym jeździł z pełnym zbiornikiem wody, bo zawsze gdzieś na miejscu można znaleźć tą wodę, ale no daje nam to duże pole manewru, czyli nawet jeżeli coś tam zapakujemy, czy gdzieś skądś będziemy wracać, to mamy właśnie, słuchajcie, 2 tony 860 to mamy prawie 600 kilo do 3,5 tony, więc to jest bardzo, bardzo dobry wynik, ładowność tego samochodu. Więc tak jak mówię, przemyślenie tego, z czego zrobić ten samochód, opłaciło się, no i wynik jest jaki jest. No mam nadzieję, że myślicie też tak samo jak ja, że to jest dobry wynik 2,860 na tą zabudowę. Tym bardziej, że auto ogólnie było tak, jak widzicie, już była, mówię, łóżko było zrobione, wszystkie te rzeczy, ten telewizor i tak dalej, wszyściusieńko było zamontowane, oprócz tych bzdur, które były w bagażniku, czyli te dodatkowe właśnie jakieś tam jeszcze kątowniki, jakieś płyty, które były tam, listwy, nie listwy, to wszystko wyrzuciłem. No i wkręty, nie wkręty, no pełno rzeczy było w bagażniku, bo wiadomo, to było w trakcie robienia, <clears throat> to było w trakcie jeszcze robienia takich grubszych rzeczy, więc to wszystko z bagażnika wyciągnąłem, a no byłem pod wrażeniem, powiem tylko tak szczerze, że ja byłem naprawdę pod mocnym wrażeniem, jak facet mi powiedział, on zapytał się, no ile będzie to myślisz, że będzie to ważyło? Ja mówię, no tak, mówię teraz to te 3 tony, mówię 90, 3 tony 100 może, coś takiego. A on mówi, no nie, dużo, dużo mniej. Ja mówię, ile mniej? No on mówi 2 tony 860, no ja mówię, wow. Więc byłem pod wrażeniem, więc Jak to mówią, byłem pod wrażeniem tego, jak to auto wyszło pod względem wagowym. Oczywiście tam doda się parę kilogramów, bo jeszcze w ten górna część nadwozia będzie Raptorem malowane, więc tutaj też na pewno parę kilogramów dojdzie na tą farbę. Więc ja uważam to za wielki sukces. A co wy uważacie na to, to mi napiszcie w komentarzach. Ja byłem naprawdę bardzo, ale to bardzo zaskoczony tą wagą. Nie spodziewałem się, że aż tak zejdzie ten samochód, że aż tyle gratów miałem na bagażniku i tyle tej wody. A jak zobaczycie, 2 tony 860 do 3,5 ton, czy do 3,5 tony masy całkowitej, więc mamy tutaj pole do popisu. Mam nadzieję, że nie będziemy jeździć tak na maksa załadowanie, ale to wiadomo, jakieś tam ciuchy, rzeczy, jedzenie, napoje, woda do picia i nie wiem jeszcze, co tam zapakujemy, to wiadomo, że ta waga się zwiększy. Aha, i przepraszam za moje gardło, za mój głos, dlatego że coś w ostatnich dniach mnie dopadło i czułem się strasznie podle, no i nie było czasu w ogóle nagrywać, dogrywać i tak dalej, bo w sumie cały czas spędziłem na dochodzeniu do siebie, a nie na robienie czegoś sensownego, więc przepraszam Was, kochani, za mój głos i do zobaczenia w następnym filmiku. Trzymajcie się, hej. Dzięki jeszcze raz za Wasze subskrypcje i za łapki w górę. No i oczywiście zachęcam do komentowania, bo i pisania do mnie fajne rzeczy, naprawdę fajne pytania dajecie, super pomysły i dzięki Wam napędza mnie to i do pracy, i do zobaczenia do następnego filmiku. Mam nadzieję, że zobaczymy się przy odbiorze tego fotela albo gdzieś już na trasie. A teraz zapraszam do oglądania i do następnego filmiku. Hej, trzymajcie się, pa.